Cześć, witajcie moi drodzy. Dziś też będą burze, dlatego też wjeżdża prognoza burzowa, którą dla Was przygotowałem, a raczej przegląd modeli numerycznych i przegląd innych prognoz burzowych, a żebyście wiedzieli, jak wygląda sytuacja i co można sobie w tym czasie zrobić. Czy można zrobić jakieś ciekawe zdjęcia. A ostatnio można było, bo co prawda mieliśmy taką typową konwekcję wewnątrzmasową. Co to jest, opowiadałem w poprzednim materiale. Natomiast ona ma to do siebie, że te burze są słabe, te burze szybko powstają i w miarę szybko zanikają. Jeżeli powstają w naszym regionie, no to bardzo fajnie, bo można zrobić bardzo ładne zdjęcia, ale jeżeli powstają gdzieś dalej, tak jak było ostatnio, wczoraj, względem Łomży, to jechać tam jest dosyć duże ryzyko, aczkolwiek czasami próbuję. Dziś będzie zdecydowanie większa szansa na burzę na północnym wschodzie chociażby, więc ja liczę też na takie zdjęcia. To, co widzicie na zdjęciu, to oczywiście nie są te burze, które występowały wczoraj, bo tutaj mamy naprawdę konkretną superkomórkę burzową z bardzo mocno skręconym mezocyklonem. Ten skręt widać tutaj, tutaj, tutaj i jeszcze wyżej. I on się tak okręca. To jest albo było tornado, albo to była superkomórka tornadogenna i bardzo piękne wyładowania. Oczywiście Stany Zjednoczone, bo oczywiście to są Stany Zjednoczone, nie Polska. U nas takie burze zdarzają się naprawdę, naprawdę rzadko, aczkolwiek pojawiają się również. Tu już natomiast są zdjęcia od pana Łukasza, już z Polski. I to jest jedna z komórek konwekcyjnych z burz, która przemieszczała się na lokalnej strefie zbieżności, którą można było zaobserwować od Warszawy po Lublin. I tam tworzyło się kilka komórek konwekcyjnych, jedna za drugą się przemieszczały z racji tego, że w godzinach wieczornych już te poboczne komórki konwekcyjne zanikały bądź zaniknęły. To był bardzo ładny podgląd właśnie na tą komórkę burzową i na te wyładowania, które dawała. Co prawda tych wyładowań nie było dużo, ale mieliśmy bardzo ładne izolowanie tej komórki burzowej, więc zdjęcia wyglądały perfekt, tym bardziej, że mamy tutaj niebo. Bardzo ładne zdjęcie, bardzo ładne zdjęcia. Ja osobiście uwielbiam robić takie zdjęcia, tylko tak jak mówię, tutaj też trzeba mieć trochę szczęścia, ponieważ wewnątrzmasowa konwekcja tworzy się nie wszędzie, więc tutaj no, czasami jest tak, że trzeba obejść się smakiem i obserwować zdjęcia innych. Mam nadzieję, że następnym razem się uda Natomiast to, co nam się udało i to, co świętowałem w dniu wczorajszym, to 9000 subskrybentów. Dzięki Wam wszystkim za to, że jesteście. Każda łapka w górę, każdy komentarz i każda subskrypcja powoduje, że ten kanał nabiera rozpędu i się coraz bardziej rozwija. Dzięki Wam wszystkim raz i jeszcze za to. W tym momencie burz w Polsce nie ma. Mamy zachmurzenie w Polsce północno-zachodniej i północno-wschodniej. Najwięcej opadów w Polsce północno-zachodniej, aczkolwiek te opady nie są silne. Nad morzem mogą pojawić się niedługo pierwsze wyładowania. Na północnym wschodzie na razie bez żadnych takich większych opadów i bez żadnych wyładowań. Tu jeszcze raz widok na tą komórkę burzową z okolic Lublina, widzianą z okolic Lublina. I zobaczcie, jaka piękna konwekcja i te piękne wyładowania. Po prostu magia. Uwielbiam coś takiego. Uwielbiam coś takiego. I te wyładowania były widoczne tutaj. Generalnie widzimy na mapie z wyładowań z dnia wczorajszego, widzimy kilka właśnie takich stref, gdzie te burze przemieszczały się w większej ilości. Jedna to od Warszawy po Lublin, druga od Ostrowi Mazowieckiej po Brześć, no i kolejna od północnego zachodu do centrum Polski. Tam tych wyładowań było najwięcej. No i w Europie po przejściu tej masy powietrza chłodniejszej, wyparciu tej masy powietrza zdecydowanie cieplejszej, burze, szczególnie w Europie Środkowej. No, Półwysep Skandynawski bardzo burzowy, jak na aż by się można było zdziwić, ale bardzo burzowy. No i oczywiście Adriatyk i Chorwacja. Tak jak wspominałem, w tym momencie północny zachód w pełnym zachmurzeniu, północny wschód również całkiem mocno zachmurzony, aczkolwiek tamta wyrwa dociera do Olsztyna, Giżycka, mamy więcej słońca na południu i w centrum Polski. No a w kolejnych godzinach będzie pogoda bardzo podobna z racji tego, że ten niż Marcellinus co prawda powolutku oddala się od Polski, ale nadal wpływa na pogodę w Polsce. Ten wyżcigdem nie jest zbyt silny i to będzie powodowało właśnie w kolejnych godzinach opady i burze. Opady będą występowały przede wszystkim w Polsce zachodniej, w Polsce południowej będziemy mieli konwekcję i w Polsce północno-wschodniej. Generalnie konwekcja będzie praktycznie w całej Polsce i te burze są przewidywane w Polsce północno-zachodniej, bo one będą wchodziły od strony Morza Bałtyckiego i przemieszczały się w kierunku południowym z odchyleniem na południowy wschód, czyli generalnie typowy przykład efektu jeziora. Kolejne komórki konwekcyjne będą wstępowały do Polski z obwodu królewieckiego oraz z Litwy i one również będą przynosić burze. Tylko tutaj tak, część modeli widzi burze w nocy, co mnie bardzo mocno cieszy. Część modeli tu nie widzi w ogóle burz i prognozy tego nie uwzględniają, więc wszystko zobaczymy, co będzie, zobaczymy. To jest właśnie dobry przykład tej pogody z burzami wewnątrzmasowymi, z konwekcją wewnątrzmasową. Wiemy, że się pojawi, ale nie wiemy do końca gdzie. Zerknijmy sobie na modele numeryczne, może inaczej na prognozy innych. Zacznijmy od IMGW. No i tak, jeśli chodzi o noc, no to już mamy 28 w tym momencie, więc 28 sobie sprawdzamy. No i mamy słabe burze w Polsce północnej i południowo-wschodniej. Jak czytamy, w dość niestabilnej masie powietrza ta niestabilna masa powietrza będzie sprzyjać powstawaniu licznych, ale izolowanych i szybko przemieszczających się komórek opadowych i burzowych. Mogą im towarzyszyć opady deszczu sięgające 10 do 15 mm. Największe zagrożenie większymi porywami wiatru na południowym wschodzie. Tam mogą one dochodzić do 65 km na godzinę, na pozostałym obszarze do 60 km na godzinę. W nocy z 28 na 29 brak burz. Bardzo podobna prognoza została wydana przez sieć obserwatorów burz, północny zachód Polski razem z Wielkopolską, z racji tego, że tam będzie od północy będą komórki konwekcyjne się przemieszczały za sprawą efektu jeziora oraz wschód i południe Polski. To bardzo podobna sytuacja. Potencjalne burze będą słabe, pojawią się silne opady deszczu, a lokalnie pojawią się silne podmuchy wiatru i opady drobnego gradu. Pierwszych z burz spodziewamy się koło południa, ostatnie zanikną wieczorem. Sprawdźmy jeszcze, co tutaj mają do powiedzenia polscy łowcy burz i tu również bardzo podobnie, więc największa szansa na burze w obszarze Polski północno-zachodniej, aczkolwiek tu zauważcie, że ten obszar jest bardziej skierowany w kierunku wschodnim, więc nie województwo zachodniopomorskie, ale pomorskie i część kujawsko-pomorskiego i ten obszar jest dosyć mocno ograniczony. Województwa północno-wschodnie, tutaj przede wszystkim południowo-wschodnie, więc reszta tu jest bardzo podobna. W związku z napływem z północnego zachodu wspomnianej niestabilnej, chłodniejszej masy powietrza prognozowany jest rozwój burz głównie na północy i południowym wschodzie kraju. Będą to pojedyncze komórki konwekcyjne niosące ze sobą opady deszczu do około 10 do 15 mm oraz wiatr w porywach od 50 do 60 km na godzinę. Więc tak to wygląda. Burz silnych nie przewidujemy. Jeżeli już, to będą burze malownicze. Mimo wszystko warto mieć zainstalowaną aplikację Monitor Burz, która będzie Was ostrzegała przed burzami. Ja zapraszam również na stronę sieci obserwatorów burz obserwatorzy.info, gdzie znajdziecie taką właśnie mapę dynamiczną, na której w tym momencie pracuję. Ja życzę Wam dobrego dnia i pozdrawiam.